Także pierwszy raz na nowej mapie. Nie wiemy co, gdzie, jak, po co i dlaczego.
O, osiągnięcie Steam odblokowane.
Eee, no ja też. To chyba jest po prostu za każdą nową mapę będzie, także trzeba będzie ograć wszystkie mapy.
Tak.
I nawet jeśli ktoś jest obok ciebie, to odpowie. Także jest dobrze. Eee,
Jakiś pistolet mamy znaleźć?
dobrze. Jaki... Na razie to musimy zlokalizować ducha.
Ja wiem, wiem, tylko czytam już.
Eee, to, to, to. S M F z K Karakaraluchem i Lisa.
Słyszałeś tego lisa czy coś tam? E, widzisz to? <laughs>
Mówiłem, że coś będzie cyrylicą pisane.
Co tam pisze? Ichu? Juchu?
Tak, i chu... <laughs> Tak było, nie ściemniam, widzowie.
Tak. Bon voyage.
No.
<laughs>
Czekaj, mamy tutaj speca od ruskiego przecież na czacie, no nie, także proszę mi to ładnie, elegancko teraz przetłumaczyć. Jest sześć, coś tam, ten. Ewentualnie mógłbym screena zrobić i wrzucić to w Google'a. Pewnie bym mi znalazł, co to jest, ale my idziemy.
Chyba... Oho.
Widzowie, jeśli tego nie słyszeliście, to dajcie znać. Ja mam grę podgłośnik. <laughs> Nie ma problemu.
Oczywiście. Ej, szczerze, ta muzyczka już mi się nie podoba. Gdzie tu są korki?
Eee, nie ma, to w tej, w tej grze nie ma.
Sprawdzałeś? Aha, dobra, ale tu się świeci, okej.
To jest tak, tutaj się po prostu świeci. Okej.
Skrzywienie od pasma.
No, no, no.
Tu jakieś... Jaki rozbrysk, ty.
No widzę się fajnie.
Ej, widziałeś to R?
Jakie R.
Znikło. Tu, na ścianie było R.
On chyba przyszedł pijany do roboty, ja nie wiem.
No, ej, mówię ci poważnie, było R.
<laughs> Tak.
Dobra, gdzie ty jesteś, bo...
Za tobą.
Bo tu trupy leżą na...
O kur...
Ło!
O!
Wow! Ej, ty widziałeś tylko tego drugiego, co nie? Nie widziałeś tego pierwszego, tam przy ścianie. Ej, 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 ej.
Eee, a z przodu było tak? Ej, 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 z przodu na ścianie! Z twojej prawej. Coś łaziło po ścianie, jakiś Spider-Man stary.
Moje...
Co to było?
To był dobry pomysł, żeby na tym poziomie tutaj brać i wchodzić?
Ej, to jest chyba łatwe.
No ja...
<laughs> Ej, może jednak zaczniemy sobie...
Ktoś nas wkurza alarmem pożarowym.
Ruskie to chyba przeciwbombowe.
Czekaj.
E, jest E M F dwa, trójka w tamtą stronę. Czemu tam, gdzie jest ciemno? Zero.
Ja już patrzę na ślady jakiejś kurwa
A jakieś światło?
plazmy. Ale poważnie, ty nie widziałeś tego R na ścianie?
Nie, nie widziałem żadnego R na ścianie. Exit.
No bo...
O ci jeb... Ty!
Ty widzisz, co tu się dzieje?
Widzę, co tu się dzieje!
Widzisz, co to jedzie? Kogoś naprawdę posrało przy tworzeniu tej gry, co nie?
Kto robi tą mapę? Dobra, ale tu mamy E M F dwa. Mniej więcej. To będzie gdzieś ten korytarz. U nas coś kutwa...
dwadzieścia stopni.
Może nie będzie mroźnych. Co ja jeszcze mam? Spirit Boxa. Can you hear me? You want to say something? Hello, can you hear me? Are you here?
Łóż ty w dupę!
E, ale mamy Spirit Boxa.
Ej, ja temu czemuś na gębę prosto wyszłem, co nie?
Ej, no zaś to łazi po ścianie! Fuck you. Dobra, ale mamy Spirit Boxa, czyli w dowodach możemy sobie zaznaczyć odpowiedź.
Za wszelkiego rodzaju przekleństwa wyzwiska serdecznie przepraszamy. Dobrze, że ja już na klopie byłem. <laughs>
<laughs> Dobra, ale Spirit Boxa mogę wywalić, skoro już odpowiedział. Trzeba by iść po in- resztę sprzętu, czyli trzeba by przynieść E G S-a, e, krucyfiksa i co jeszcze? Co my jeszcze mamy? Sztalugę. Dobra, to ja zostawiłem tutaj E M F-a i Spirit Boxa, bo się nam nie przyda. No to w sumie mogę to wziąć z powrotem ze sobą. Chociaż nie, E M F-a zostawię, bo może się okazać, że jeszcze wzrośnie. Ale Spirit Boxa idę odstawić do samochodu.
Wiesz, że tam jeszcze na piętro idzie wejść?
Dlatego cieszę się, żeśmy go znaleźli akurat tutaj.
Tak, tak.
<laughs> I nie będziemy musieli tam iść. Ejka, co tam?
Ło.
Bo ja siedzę przy komputerze i staram się nie zesrać. <laughs> Także plan jest ambitny. Dobra. E, dobra, ja sobie wezmę krucyfiks i wezmę sztalugę. Ty co bierzesz?
Ja to co mam.
Bo ja mam tego, tego. E, plazmę, termometr i U V-kę.
I bardzo dobrze. Prawie?
Nie no.
Czyli to jeszcze nie do końca, ale przez weekend przejdzie, będzie dobrze. Dobra, zaś będzie Spider-Man czy nie?
Podejrzewam. Tam po lewo chłop stał przy tym filarze. Widzisz zresztą? Czekaj.
Znaczy tak, widziałem tam przy tej krwi, no nie? Tam jest taka plama krwi, on tam stał twarzą do ściany. To widziałem przez chwilę.
Nie, nie stał twarzą do, znaczy stał twarzą do ściany, on napierdzielał w ten słup, ten filar.
Dobra, cicho. Nie strasz ludzi. <laughs>
Ja se tak patrzę przez te postra... Ej, zimno tu jest. Tu, tu jest zimno. Ten termo.
Zimno tam?
No jasne, jest minusowa, minus, minus, minus sześć, pięć.
Będą mroźne. No, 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 no. Czyli musimy z tym iść trochę dalej.
Tu gdzie stoję. Aha.
I gdzieś tu.
Ej, do, do minus dziesięć dochodzi.
Okej.
Szukam tej plazmy. Jak mi znowu coś na pysk wyskoczy.
Okay. <laughs> Apagę! Apagę!
Ej, ale poważnie, ja tak idę z tym szkiełkiem, bo to ci potem tak przybliża, co nie?
No.
A tu mi jeb w pysk.
W razie co mam krucyfiks, a tu jest szafa. Ja się po prostu skryję w szafie. Ale możemy zaznaczyć sobie mroźne temperatury.
Ej, tu jest jakiś agregat. Ale nie mogę nic zrobić. Mam jeszcze jaką...
O, czekaj, światło. O kurwa.
Ej, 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 ej.
No.
To jest, kurde.
<laughs> Zaś krew na tym.
Ło!
Zaś będzie gdzieś... O, świnio!
Ej, ło! Ja...
Czaj, że E M F nawet się nie odezwał? <laughs>
Czekaj, yy... jeżeli to są gierki z nami, to wiem, który to jest duszek.
Tak?
Mamy jeszcze parę minut, bo on do ośmiu minut się bawi, a potem zawija.
Crazy.
Ej, tutaj jest R R O.
O kur...
Co?
Uuu! Nie czytaj napisów na ścianie.
Ej, tu by się przydał... Czemu?
No bo przeczytałem, tam pisało crazy, jakaś morda wyskoczyła.
Aha.
Uuu.
Ale nie, tutaj jest na podłodze. R R O. Widzisz?
Ale to, no to brakuje pewnie jakichś liter.
No ale widziałem już R na początku tam.
No tu gdzieś woda kapie.
No słyszę, tu za ścianą, tak jakby.
No, e, dobra, masz E G S-a? Nie masz E G S-a.
Ja czuję, że tutaj coś wyleci na pysk, co nie?
No na pewno.
To chodź, będą większe wrażenia na streamie. Gdzie ty jesteś?
Ej, no, no co, no idę po...
Jaki cwaniak!
No po E G S-a chciałem te się wrócić, no bo nie mamy E G S-a, no chłopie, co ty jeszcze chcesz tu brać?
<laughs> Chodź, tu. Drzwi już otwarłem. Właśnie, jako pierwszy.
No ale po co, jak to nie jest tu? Ej, tu jest dziura. Dupa szatana.
No. Ej, podejrzewam, że do tego by się przydał aparat, co nie?
<laughs> To idź po niego. <laughs>
No to idę, czekaj, ja ci zostawię tego yy, termometra.
Dobra, ja idę przy okazji E G S-a wezmę. A termometr weź już do auta, zostawimy go w aucie.
O, no dobra. Ej, i powiedz mi, czy w Phasmo byłoby coś takiego? <laughs>
Na pewno nie. Dobra, bo tam chłopu muszę bana wystawić na kocie.
Ty, a tu jakieś fiolki.
Nie, patrzyłem, nie są interaktywne.
A tych, yy, że tak powiem, questy poboczne się robi po odnalezieniu, co nie?
Tak, dopiero jak wykryjemy ducha, to dopiero wtedy w ogóle się odblokowują te poboczne. Tak to wcześniej ich nie zalicza.
Mhm. A w tą odbytnicę szatana też będziemy musieli zajrzeć?
Yy, nie mam pojęcia.
Ej, ja wezmę... Czekaj, bo termometr już będzie niepotrzebny.
Nie, będzie trzeba martwe szczury znaleźć.
Już. Wezmę aparat.
Wykonaj rytuał na pentagramie. Znajdź część pistoletu.
No, a pen...
Nice fucking joke.
Czekaj, bo coś bym musiał zostawić. Żeby... Kamerę bym postawił na sztaludze.
No i E G S-a będzie trzeba wziąć. Ja zostawię tego M F-a, bo tam nawet jak coś się działo, to on nawet się nie odezwał. Ja mam krucyfiks, latarkę i M M M F A. M M M M S. Lubicie M M S-y, widzowie?
Dobra, ja tego U V-kę zabieram. No i to te, tą patrzałkę, kurde, na plazmę.
A zobaczmy, co możemy wykluczyć. M F może być, odcisk palców może być, obraz na sztaludze. Co? Reakcja na E S G, czyli E S G nie może być, czyli niepotrzebnie go biorę, czyli zaraz sobie wezmę coś innego.
Może być. A czemu nie może być?
Bo jak zaznaczymy E G S-a, to nie pasuje żaden duch.
A.
Dobra, to ja mogę wziąć tą kamerę w takim razie.
Ciekawe, czy za fotki większy ten będzie.
Chyba nie. Ej, widzowie, widzieliście taki film Blair Witch Project? Jedynka była świetna, a później gówno z tego wyszło. A dwójka to była tragedia. Później był ten remake, ale w sumie go nie kojarzę tak dobrze. Ale chyba był dość średni, ale szło obejrzeć. Aha. Ale tą pierwszą część, czy, czy te następne? Bo jak coś...
Ty, tu można
O, no dobra, nie strasz.
tworzyć.
No tak. Pierwszą, bo słyszałem, że dalej warto, no.
Uuu, i światełko włączyć. Spoko.
E, mamy malunek na sztaludze.
Tak?
No.
Ale cie-, ciekawe, a nie, mówiłeś, że na E G S-ie nie może się pokazać, okej.
No. Na E G S się na pewno nie pokaże. E, czyli co nam zostaje? Bo jest gra nawet ten.
Malunkowi...
E, mamy obraz na płótnie, mamy Hantu.
Wow.
Potwierdź. Czyli potwierdź Hantu i idziemy sprawdzić sobie zadania poboczne.
Yy, czekaj. Dowody. Yy, mroźne.
Hmm.
Obraz. Zaznaczamy Hantu?
Eee, no k***a, zaś mi łazi po ścianie Spider-Man.
Ej.
Widzę cię. Tak, Hantu, Hantu. No, kocioł się już pojawił, kocioł na szczury już jest.
Dobra.
Jest w głównym holu. Tam były szczury.
Ty, ale ja, ja tych fotek nie cyknąłem w ten.
Dobra, bo my musimy w ogóle znaleźć teraz tak. Musimy znaleźć szczury, wrzucić je do kotła. Musimy znaleźć część pistoletu. I co tam jeszcze było?
E, pistoletem się nie prze...
Mm.
A nie. Ty, jaka giwera tu jest na ladzie.
No i to do niej trzeba chyba części pozbierać. Czyli musimy znaleźć szczury i musimy znaleźć ten. Mm. Część spluwy.
Część.
Znalazłem laleczkę voodoo. Voodoo you voodoo.
Mhm.
Czyli tutaj zaraz na prawo jest lalecka voodoo.
Okej. Czekaj, bo tu jest warsztat. Dalej jak szedłem. Tu.
Tam do tego, gdzie on się pojawił, się nie da.
Hmm.
Są archiwa, a nie warsztat.
No dobra.
<laughs>
Niech będzie. Dobra, ty poszłeś tam, to idę tu.
Okej. No, no, no.
A tutaj jest... Ej, dobra, czytać te napisy czy nie czytać?
Które napisy? Gdzie ty masz? Aha. Ehe. A przeczytaj. <laughs>
<laughs> Ej, to ty masz kamerę, nie ja.
Ja przeczytałem, ja przeczytałem crazy.
Czytaj. <laughs>
Call me. Call me. Nie wiem, nie chcę zadzwonić. Bo tu jest ten, widzowie, na jednej mapie jest nawiązanie do Krwawej Mary. Normalnie trzeba stanąć przed lustrem, przy zgaszonym świetle, z zapalonymi świeczkami i trzeba trzy razy powiedzieć do lustra Bloody Mary.
Jest jaka... Ej, znalazłem szczura i... Część spluwy.
Zaś się krew leje na korytarz. Gdzie to masz? Tu masz. Nie masz.
Ej, nie mogę wziąć szczura.
Gdzie to masz? Tu? Dobra, ja wziąłem szczura, bo chyba można mieć tylko jeden item. Jak ty masz część spluwy, to ja mam szczura, to idziemy.
Aha. Czekaj, idziemy.
Idę utopić szczura. Szczurka. Dębowy bęben, trowi pap, a także szczur pijany.
Ale to będziemy mieli znaleźć jedną część, czy kilka?
Jednego możesz być pewien. No na pewno nie.
Dobra, tu utopiłeś tego.
No, ty odstaw część broni.
Aha, już jest, patrz. Ona już tu jest.
Aha!
Czyli jeszcze jedną część trzeba.
No. Idziemy dalej.
No dobra.
Apagę! Pokój temu przedpokojowi.
Mhm.
E.
Podejrzewam, że na następnym levelu odblokuje się przejście w tamtą stronę.
Albo trzeba mieć młot wyburzeniowy i zrobimy kabum.
Nie, trzeba przejść tędy. I mam kolejną część.
Tędy. Aha.
Tu poszedłem. Ale tutaj słyszę niepokojącą muzyczkę.
Dobra, widzę.
Tu coś leży. Tędy się idzie na górę.
No.
E, piłka.
Eee.
Kopnij.
Na... <laughs> To na pierwszej mapie było, no nie?
<laughs>
Do you want to play with me?
No.
Okopłem. Aha, to da się kopać. Ej. Uuu. Ale do góry nie wkopię.
E, I tak.
Nie jestem Ronaldinho.
Czek-, czekaj, ja idę do tej spluwy z powrotem, sprawdzić, czy ta część już się wkleiła.
No na pewno. Tak, ja idę z tobą, bo ja mam ten krucyfiks, nie? A do piwnicy sam nie zajdę.
Chodź, chodź.
Teren, teren, ten, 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 ten.
Ciekawe. No jeszcze jednej części brakuje.
Dobra. Ja mam wrażenie, że tą grę chyba się lepiej ogląda niż się w nią gra.
No, jeszcze jednej.
Bo jednak musisz...
Ej, i, i będziemy mieli taką spluwę.
No. Nie wiem, trzeba znaleźć.
Prawie jak w tym, jak, jak w Van Helsing.
O. Czy ja się... O kur...
Ej.
A.
Ja.
<laughs> Ja widzę już chyba trzeci raz.
Subcio.
Mówię, to jest nawiedzony Spiderman.
Subcio. Albo będę grał tak jak jeden gracz, patrzył się w ziemię.
O.
<laughs>
Ja się niczego nie boję. <laughs>
No. Dobra, co? Piwnica czy góra?
Ej, do piwnicy, bo mi tu mówią na czacie, że ja się boję zwykłej piwnicy. Kurwa, dziołcha. Ja się, ja się piwnicy boję.
Jakieś zwłoki.
Tam jest więcej zwłoków. Czemu to się nie otwiera do końca?
E, ten pentagram się rusza.
E, tak. A my mamy w ogóle ten.
A tu jest pełno...
E, czemu on się na czerwono siedzi? Bo my w ogóle mamy ten.
E, jakiś czas lata.
Co?
Czas jakiś tykał. Co tu było?
Nie wiem.
Widzisz, że ten pentagram się odpala?
Tak, czekaj, a spróbujmy tak. Tak, tak, tak i tak.
On się ładuje, jak tu jesteśmy.
Nie odpali się. Aha.
Ej, coraz szybciej.
Czy my go chcemy tu naładować? Gdzie tu jest szafa najbliższa?
Wow, ej, dobra, dobra, stoję tu i czekam. Załadowany. Full.
No.
I co?
Nie wiem, coś słyszałem.
Coś wyszło skądś.
<laughs> Dobra, to... Ej!
Wow, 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 wow. Gdzie to jest?
Nie wiem, czy to nie było gdzieś tu.
Ale ja... Gdzie ty jesteś?
Yy, na schodach.
Ja...
No co? No mówiłem, chodź!
Chodź tam!
Tam nic nie ma, mówię ci, że tu mi się coś pokazało. Tu mi ekran zaczął śnieżyć i tu było jakieś takie...
No to chodź. No mi też, ale ja stałem na dole. Ty... Co to za diabełek?
Gdzie?
Przed tobą. Teraz przede mną.
To nie jest Hunt?
Chyba tak.
No, to jest Hunt.
A ty masz tego.
No mam kruca, ale on się go nie boi.
Kruca. Koniec.
Nie, dalej gdzieś tu ten.
Jak ino podejdę do schodów, odpala się ta muzyczka.
Ej, wow, co się dzieje?
Co?
Co? <laughs>
Mówię, że jak ino podchodzę do schodów, to się odpala muzyczka.
Aha.
Jest to bicie serca.
No, no. Czekaj, jest tu światło?
Tak. Nie.
Wow.
<laughs> O.
Było. Dobra, trzeba poszukać, czy tu te szczury są, albo jakaś tajla jest.
O. A to spierdzielać na, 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 na zewnątrz.
Tam się nie da przejść.
Też nie.
Yy.
Tu są jeszcze jakieś drzwi.
Gdzie?
Tu.
Aha, idę.
Jest szczur, no, leży.
Ej, słyszę znowu tego k***a, duszka.
Nie wkurzaj.
Yy, czekaj, jakiś szczur nie leży tu, tajla?
No tu leży.
Ale wiem, leży szczur, ale mi chodzi tajla od spluwy.
Nie wiem, wziąłem tego szczura.
Dobra.
O.
Czekaj, co tu jest?
O.
Wzgórki.
Dobra, wracamy się tam niżej.
Jak zaś mi coś na mordę wyskoczy.
Ale tu już na górę się nie da, widzisz. Zostawione krzesłami.
No nie. Czyli musimy gdzie iść szukać jej ostatniej tajli?
W aucie. <laughs> Marcinek, spier...
No ale byśmy mieli spluwę.
O.
Chyba że tam dalej.
No, to ja idę odstawić szczura, idę sobie zobaczyć w ogóle, ile mi psychy zostało.
To czekaj, idę z tobą, bo ty masz...
O.
Ej, widzisz ten łe? Wow!
Ja nie widzę żadnego łba.
No dobra, wybuch mi w pysk.
<laughs> Ej.
Poważnie nie widziałeś tego łba?
Nie, no widzowie, a wy widzieliście jakiś łeb? Było teraz widać, co nie?
No jak szedłeś w tą stronę, to po twojej lewej y, powinien być taki dupny łeb.
Nie, nie było. Ale na pewno był hunt, bo były drzwi zamknięte. No, tutaj mi piszą, że, że nie było nic widać u mnie.
O. Dobra, chodźmy sprawdzić.
Dobra. Bo my pewnie psychę na zero mamy.
Nie. Znaczy, czemu ty masz tak słabo?
<laughs> Ej, ja mam... <laughs> No, czemu ja mam tak sa- słabo? Widzowie, powiedzcie mi, czy ja naprawdę mam tak niską psychę? pięć procent.
Zero. Teraz cztery.
No. E, znajdź i z...
Ale rośnie ci.
włóż martwe szczury do kotła. Znajdź części pistoletu.
Jeszcze trzeba szczurów.
No to jest przedupione.
No to czyli tam dalej trzeba iść.
No.
Za ten.
Tylko że ja będę miał teraz tamta na mordę za huntem pewnie. Nie podoba mi się to, idziemy.
No sam chciałeś. Do szpitala się wybrać. Na przechadzkę.
Yy.
Ej, ale to ty więcej dostałeś takich tych, tych dziadostw niż ja?
Ale co jakiś dziadostw więcej?
No, chodzi mi, że z, z strachów.
Widzisz? No bo, no bo ja się nie bałem, stałem oko w oko z debilem, znaczy debilem.
O, tu jest szafa.
<laughs>
A czekaj, a tu nie ma jakichś drzwi? Są, ale zastawione. I tu...
Tu dalej chodź. Tam już nic nie ma. Kurwa! O.
Co się stało? Co się stało się?
Nic. Kompletnie nic.
Wow! Dobra, ten potworek duży jest spoko za pierwszym, może za drugim razem też jest gitara, co nie?
O co ci chodzi?
Ale teraz już? Po takim szkoleniu? <laughs> Tam byliśmy. To trzeba iść tu.
Chyba. Tak, tak, byliśmy, no. Wejdź dalej.
Tam zablokowane. Tu też byliśmy.
No.
Nie ma tej taj-, tajli.
Ale to nie, bo myśmy tu na przykład nie byli jak ten, e, e, przed wykryciem ducha.
Mam. Pyk. Poskładana.
Dobra, ale szczura jeszcze trzeba znaleźć. Jest tu szczur.
Jest. To weź, bo ja łapłem tą...
Dobra. Dobra, mam szczura, idziemy, bo to będzie... Hunt? Hunt!
Hunt.
Ja p***, on idzie stamtąd.
Co, chowasz się?
A mamy gdzie? Nie mamy gdzie się schować.
No nie ma tu szafy.
Hmm.
Tak, schowaliśmy się w odbytnicy szatana. Mhm.
<laughs> Już zadziałało.
Zajebioza opcja. Ale jak to mówią, najciemniej pod latarnią, co nie? <laughs>
Dobra, idziemy.
Otwieraj. Podejrzewam... Nie...
Nie, kurwa, moja psycha. Siada mi, zaś mam zblurowany ekran.
Dobra. Krew, krew z sufitu się poleje. Nie? A tu pisze crazy.
<laughs> No, jakbyś to przeczytał, to wyskakuje morda na ciebie. Wiem, bo to przeczytałem.
Aha.
<laughs>
No spoko.
A, i tak w ogóle to trzeba zwrócić uwagę, drogi, dro, drodzy czatownicy, no nie? Poproszę bez nazw miejscowości, chyba że mówimy o Łodzi, o Krakowie albo o Sosnowcu. <laughs>
Patrz. Patrz.
Dobra.
Jaka spluwa. Tylko jej wziąć nie idzie.
Jak to nie? Ha! Mogę napalać. Gdzie on jest?
Ej, strzelaj do niego!
Gdzie on jest?
No, u góry był? Nie wiem gdzie.
Nie wiem, nie widziałem go. Gdybym go widział, to bym oczywiście, że strzelał. Ej, stary.
Ty dziadu. A bo ja mam ten, itemy.
Ej, drzwi są zamknięte. Chcesz tą spluwę? Ja ci ją dam.
Ojej. Jeszcze posrany aparat.
Cóż, ja ci ją dam, tylko kurwa... Ej, widziałem go.
Ej, był tam, był.
No.
Idzie. Celuj. Ładuj w niego.
Iiii!
Bingo!
O, ho, ho! Nice.
Zajebioza!
<laughs> Ej, nie ej.
Git majonez, też, też taką chcę.
Ludzie, w Phasmophobii tego nie ma.
No ni hu hu.
Ło. Ej, to było zajebiste, to mi się podobało.
Też chcę taką zabawkę.
<laughs> Może następnym razem.
Eee, zrobiliśmy chyba wszystkie te, co? No jasne.
Nie, egzorcyzm. Tak, wszystko! Całą tą żeśmy od...
Mamy wszystko. Egzorcyzm mamy. Ej, staliśmy na tym tym.
No, bo to był egzorcyzm. Nie, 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 bo tu jest, yy, tam jest, wykonaj rytuał na pentagramie, to jest osobno. A egzorcyzm to chyba chodziło o to, że yy, mieliśmy, o jest, widzisz? Wyegzorcyzmuj ducha pistoletem solnym. <laughs> Czyli chodziło o to, żeby mu w banie. Tak, o, tak.
No i, no i gitara. Do auta i spadamy. Ja, coraz bardziej mi się to podoba, co nie?
Ej, dobra, w porównaniu do Phasmo, to Phasmo nie ma podejścia.
Nie.
Oj.